Cezary Trybański, znany ze swojej kariery w zawodowym sporcie, szczególnie z czasów gry w N B A, staje przed nowym wyzwaniem jako uczestnik szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Jego wysoki wzrost stanowi wyjątkową cechę w kontekście tanecznego show, co niewątpliwie wprowadza dodatkowe trudności dla jego tanecznej partnerki. Trybański, będąc najwyższym uczestnikiem w historii programu, z pewnością przyciągnie uwagę widzów i może zmienić dynamikę tradycyjnych choreografii w programie. Partnerowanie tak wysokiemu tancerzowi jak Trybański wymaga od jego tanecznej partnerki szczególnych umiejętności adaptacji i kreatywności w planowaniu układów tanecznych, aby wykorzystać jego atuty, jak również zminimalizować ewentualne trudności wynikające z różnicy wzrostu. Wyzwanie to będzie wymagało nie tylko technicznej precyzji, ale także innowacyjnego podejścia do prezentowanych układów tanecznych. W nowej edycji Tańca z Gwiazdami pojawiają się także inne znane osobistości, jak powracająca po kilku latach Agnieszka Kaczorowska oraz Lenka i Jan Klimentowie, co dodatkowo zwiększa atrakcyjność tej serii. Obecność doświadczonych tancerzy i nowych twarzy obiecuje emocjonującą rywalizację i interesujące momenty na parkiecie. Różnica wzrostu pomiędzy Cezarym Trybańskim a Izabelą Skierską w kontekście Tańca z Gwiazdami stawia przed nimi unikalne wyzwanie choreograficzne i techniczne, szczególnie w tańcach standardowych, gdzie odpowiednie trzymanie ramy jest kluczowe. Trybański, mierzący dwieście osiemnaście centymetrów wzrostu, jest znacznie wyższy od swojej tanecznej partnerki, która ma sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, co daje różnicę aż czterdzieści pięć centymetrów. Taka dysproporcja wymaga od choreografa programu szczególnego podejścia do układania choreografii, aby obydwoje tancerzy mogli się efektywnie poruszać i prezentować na parkiecie. W przypadku par o znaczącej różnicy wzrostu, ważne jest znalezienie takich ruchów i pozycji, które będą wygodne i estetyczne dla obu stron. To może oznaczać modyfikację standardowych pozycji, jak również innowacyjne podejście do prowadzenia i podążania w tańcu. Przy takiej różnicy wzrostu, elementy takie jak unoszenie czy skomplikowane figury mogą wymagać dodatkowej pracy i kreatywności. Duet musi znaleźć sposób, by ich tańce były nie tylko technicznie poprawne, ale również wizualnie atrakcyjne dla widzów. Mimo tych wyzwań, program Taniec z Gwiazdami zawsze przynosi zaskakujące i inspirujące momenty, gdy tancerze przełamują ograniczenia i dostosowują się do niecodziennych okoliczności.
Start nowej edycji programu, zaplanowany na drugiego marca, z pewnością przyciągnie widzów ciekawych, jak para poradzi sobie z tymi wyzwaniami na parkiecie. Intensywne treningi, które już się rozpoczęły, są kluczowe w przygotowaniu duetu do nadchodzących występów. Widzowie z niecierpliwością będą oczekiwać, jak dynamika między Trybańskim a Skierską rozwinie się w trakcie sezonu, przynosząc emocjonujące i wzruszające chwile, jakie tylko Taniec z Gwiazdami potrafi zapewnić.